Cześć, witajcie, z tej strony Lemon, kanał Retro Gulasz. No i nadeszła ta wiekopomna chwila. Pierwszy raz na tym kanale będzie gra na małe Atari. Z tego miejsca i z tej okazji chciałbym przy okazji pozdrowić wszystkich atarowców mi znanych, czy to osobiście, czy też online, a cały odcinek dedykuję niejakiemu Grubemu, który gry na Atari rozpieprza jak gnój po polu. Generalnie facet przechodzi wszystko, w co zagra, także szacun dla Ciebie. Odcinek dedykuję Tobie. Tytuł, który wybrałem dzisiaj, to Callisto. Jest to gra, która swoją premierę miała w dwa tysiące dwunastym roku przy okazji abbuc Software Contest, no, czyli takiego konkursu dla programistów, i zajęła tam drugie miejsce. Nie bez przyczyny zresztą, zresztą za chwilkę zobaczycie. Autorem gry jest niejaki Jason Kelk, znany też jako T M R. To jest facet, który programuje na Atari, Commodorach, Amstradach. Kilka gier na Commodore też grałem tego gościa, także facet, orkie-, człowiek orkiestra. Niesamowicie utalentowany, ma sznyt do takich rzeczy, więc już po samym autorze spodziewałem się dosyć fajnie wykonanego tytułu. Sama gra to jest horyzontalny shooter kosmiczny pokroju takich gier jak Zybex czy R-Type. I czemu taki tytuł wybrałem? No otóż, <clears throat> no nie oszukujmy się, na Atari takich gier w przeciwieństwie do Commodora nie ma za wiele, a przynajmniej tak wykonanych, jak jest wykonana gra Callisto. Chciałem zobaczyć, czy na Atari można zrobić naprawdę fajną strzelankę. Można, jak się za chwilkę okaże. Gierka dosyć dynamiczna, ładnie zrobiona graficznie.
Pan Jason Kelk, czyli nasz człowiek orkiestra, spisał się tutaj na medal. No ale cóż, za chwilkę spróbuję się z tą grą. Będę grał takim oto dziwolągiem. Powiem wam, że pomimo, że iż wygląda on dosyć dziwacznie, to gra się nim całkiem spoko, a po drugie ma całkiem fajnie działający autofire. Akurat w tej grze przydatny. Wali takim, takimi krótkimi seriami przerywanymi, tak zwany burst. W tej grze akurat y, mnie to pomogło. Więc cóż, zapraszam na gameplay, a później na krótkie podsumowanie. Jedziemy! No i tutaj pierwsi wrogowie, autofire włączony i taktyka moja na tą grę jest bardzo prosta. Ciśniemy na wroga do przodu, jak najbardziej w prawą stronę ekranu, tak żebyśmy zdążyli ich pokasować, zanim oni zrobią nam krzywdę. Wygląda to dosyć prosto, ale, ale chodzi o to, że przed nagraniem tego odcinka, o, momencik, tych panów omijamy, tych też sobie odpuścimy. Przed nagraniem tego odcinka zrobiłem z dwadzieścia kilka prób, także yy, nie oszukujmy się, pierwszy i drugi level to ja pamię- znam na pamięć. I pięknie omijamy lasery. I teraz w dół. No i tu mamy yy, koniec levelu. Nie ma bossa. Druga plansza. Kolorystyka nam się zmieniła. I w dół. Dźwięki w tej grze przypominają mi troszkę ten, e, jakby to powiedzieć, edytor do strzelanek na Commodora Seuk. Czy to dobrze, czy źle? Kwestia gustu. Na razie mogę sobie troszkę pogadać, bo tak powiedziałem, pierwszy, drugi level pamiętam. Później może być gorzej. I w dół. I taktyka się, jak widzicie, sprawdza. Jak najbardziej do przodu. Teraz do tyłu. Wiedziałem, że wyleci ten sznur. Na dół. Dobrze, mam autofire, bo palec chyba odpadł. Uuu.
Poszło. No i znowu nie ma bossa. Też jak zdążyliście zauważyć, wrogowie do nas nie strzelają. Cisną na nas metodą e, kamikadze. A z racji tego nie zbieramy też żadnych tutaj power-upów. Coś za coś. I teraz na dół tu. I dalej już w zasadzie nie pamiętam, ale jakoś ciśniemy. Mamy trzeci level. E, życia jeszcze nie straciłem, także nie jest źle. I animacja zarówno naszego stateczka, jak i przeciwników widzicie. Ekstra klasa. I kolejny level w zielonej kolorystyce tym razem. No tu już... No tu już ciasno jest. No! Kurwa! Życie straciłem jedno. Co też ciekawe, mój stateczek nie wybuchnął. Może jak ktoś mniej uważny, to straty życia może nie zauważyć. Kurczę, jednak ten joystick z wygodnością nie ma nic wspólnego. O! Udało się. Koniec! Okazuje się, że gra ma cztery levele. Chyba że gram w jakąś wersję demo, no ale nie wydaje mi się.
Przeszedłem. <laughs> Zapraszam do podsumowania. No i tak oto roztrzaskałem Callisto. Cóż, no tylko cztery levele. Nie wiem, czy to tak miało być. Generalnie no, jest to wersja taka, jaka była przygotowana na, na ten wspomniany przeze mnie abbuc, czyli ten contest. I ta wersja zawiera cztery levele. Jeżeli wyszła jakaś wersja bardziej rozszerzona, no to proszę mnie tu upomnieć, ale no, z trzy wersje tego posiadam, wszystkie posiadają cztery levele, także tyle. A co do samej gry, no da się, no da się. Da się naprawdę zrobić fajną strzelankę. Nie tylko Zybex jest na Atari, naprawdę, uwierzcie mi, jeżeli chodzi o samego programistę. Po samym wyglądzie gry widać, że robił też <laughs> właśnie gry na Commodore sześćdziesiąt cztery, bo bardzo mi to przypomina właśnie gry z C sześćdziesiąt cztery, graficznie przynajmniej. Co do jakichś minusów, no troszkę brakuje mi muzyki podczas rozgrywki. Jeśli chodzi o power-upy, których nie ma, no myślę, że jest to dosyć uczciwe podejście, skoro przeciwnicy i tak do nas nie strzelają, to jakbyśmy mieli power-upy, to gra by była banalna i do przejścia za powiedzmy trzecim podejściem, a to nie o to chodzi chyba w takich rozgrywkach. No ja uważam, że więcej takich gier. Co mnie zastanawia, tego typu gier na, powiedzmy na Commodora w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych był cały wysyp gier dobrych, fajnie wykonanych. Tego nie było na Atari. Tu już gra jest bardziej współczesna i jednak pokazuje to, że ten komputer ma możliwości, da się na nim zrobić. A czemu kiedyś tego nie robiono? No to nie jest pytanie do mnie. Nie wiem, czy to chodzi o talent programistów, czy o pieniądze, czy o co tam poszło. Jest to temat na zupełnie inny odcinek i też myślę, że nie jestem, powiedzmy, kompetentny, żeby takiej odpowiedzi Wam udzielić. Są kanały takich zagorzałych atarowców, którzy znają całą tą e, historię i otoczkę, jak to się odbywało. Ale e, posiłkujmy się tym, co dzieje się współcześnie. Zarówno na Atari, jak i na Commodore pojawiają się cały czas nowe gry. E, Wspomniany abbuc z dwa tysiące dwudziestego roku widziałem e, dwie świetne strzelanki. E, Jedna taki klon Uridium, druga gierka wyglądała coś jak trochę Terra Cresta, pomieszane z tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa Midway z Commodora i też to na Atari wygląda całkiem fajnie, czyli tak jak powiedziałem, Da się na ten komputer robić naprawdę ładnie wyglądające gry, wbrew niektórym opiniom. Także panowie i panie, Atari nie się. Ja na dzisiaj kończę i powiem wam tyle. Retro łączy, a nie dzieli. Pamiętajcie o tym. Do następnego odcinka. Cześć.